Ruszyło.
No, cię rzuciłem.
<laughs> Super zaczynasz.
Na dzień dobry. Na dzień dobry pistoletem po prostu.
A, witamy wszystkich z tej strony Kriss.
Z tej strony Miggi. I to nie jest Borderlands 2.
I tak, zgadza się, to nie jest Borderlands 2, bo gramy w Minecrafta.
Jeżeli wam się wydaje, że to jest Borderlands 2, to przypatrzcie się tutaj.
A nie tak to miało być.
<laughs> No, czekaj.
Strzałami tego nie rozwalisz.
Nie? Trzeba ręcznie. Jest.
Jest, przebiliśmy się.
Uwaga.
Super.
Teraz ciszę.
Następna ściana.
Węgiel jest mój.
<laughs>
<laughs>
Tylko węgiel jest twardszy.
No. Jest, jest, jest creeper, uwaga.
Creeper! Creeper! O!
Wybuch ci.
Wybuch. Ale przeżyłem.
Pamiętaj, szukamy złota, a najlepiej diamentów. Ja chcę diamentowy miecz. Jest creeper.
Creeper! Creeper! Wow!
Uwięzio.
Następne idą.
Gdzie?
Wow! Tam gdzie wybucha. Wow!
Za mną. Cholera jasna. Wstawaj, wstawaj.
Dzięki. Jeszcze jakiś idzie? Tak.
Dobra, poszedł.
O, padas!
Jakiś badass. Poszedł, tak?
Jej!
Prosty.
No, w dwójkę.
Assassin to jakiś ten. Co to SMG, SMG, SMG? Tak, no. My wiemy, że w Minecrafcie nie ma SMG, ale to jest taki nasz Minecraft.
Weź tą skórkę tutaj. Tą tu, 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 weź to.
Tu? Okej.
To jest dla ciebie. To jest dla asasyna. Chyba wziąłeś tą dla komando.
Okay. Wziąłem coś dla komando.
Skórkę dla komando.
Główka. Moment, już patrzymy.
Proszę.
Jest?
Tak.
Jest.
Wyrzuciłem.
To
Tutaj jest jakaś ciemność. A czy przez te ściany da się tu przebić?
ściany minecraftowe? Jak najbardziej. Gdzie wylądujemy, nie mam żadnego pojęcia.
Jeszcze raz. No nie, czekaj. Z tamtej strony chyba trzeba. Od mojej strony jest za nisko. O, co tam wypadło?
Trochę ammo. O, się gdzieś coś przebiłem.
To rzeczywiście jakieś ammo. No bo jakaś ukryta komnata. Ty, a tam... Ty uważaj na lawę.
Tak, jeszcze bedrock.
Tak.
To jakby wygląda jakby piasek?
No właśnie.
Złoto!
Co?
Złoto!
Mówiłem. Mówiłem. To jest właśnie fenomen Minecrafta. Po prostu. I co? I takim malutkim. To było troszeczkę tego złota.
Trochę mało.
No ale...
O, tu jeszcze trochę więcej złota.
Jest. Tu trochę więcej.
No, coś tam. Coś tam wypadło. Także piękna sprawa.
Dobrze. Czyli no dobrze. No, pograliśmy w Minecrafta. Jedną chyba z popularnych. A tutaj ta czarna dziura? To jest czarna dziura. Niewidoczna <laughs> ściana.
Niewidoczna ściana. No dobra. Niech se to będzie.
Nie ma więcej. O, z tego, czyli z węgla wypada ammo. No, dokładnie.
No. To wypada ammo.
Dobrze, to mi się przyda.
A każdemu się przyda.
Super.
Dobra, no to możemy wyjść. Pograliśmy trochę w Minecrafta, to możemy teraz trochę w Borderlandsa.
No popatrz, jak to szybko ten.
Się ładuje.
Tak. To jest takie... Ta gra jest wieloplatformowa. A żryj to.
Pięknie.
Dobrze, trzeba. Nogi mu tak śmierdziały, że mu obrosły jakimś złotem.
Tak.
My wcale ich nie zabijamy, tylko uwalniamy ich od brudu.
O. A, to idzie.
No tu jest. Wow.
Wow. Z której strony?
Rzucił kryształem, wiesz? Takim granatem.
I wybuch.
No. Następny. Dobra. Uważaj, granat.
Tak. Dzięki. Hell yeah.
Ostatnio... Hell yeah. Ostatnio żeśmy rozmawiali trochę o różnych grach. No i tak naprawdę coś ciekawego?
Uuu. Ładny shot.
Jest shot. No ale SMG lipa, no. Rozmawialiśmy o różnych grach, w które żeśmy grali, ale tak naprawdę z naszej ekipy, no to chyba nie ma takiej osoby, która by nie grała w Minecrafta.
A Minecraft to jest w ogóle fenomen sam dla siebie. Chyba każdy w to grał.
Jak stworzyć grę o niczym, która może mieć tyle godzin grania? Kurczę, no przed gębą mi wyrósł koleś.
Drugi. I nie ma. Kurczę, tu do góry coś się dzieje.
Mhm.
Czy gdzie to idzie?
Właśnie widzę. Dobra.
Wow, coś mnie strzela.
Badass.
Gdzie, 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 gdzie?
Na górze. On tutaj wyjdzie.
Dawać ich. Jest. Badass Warkit. Się namnożyło tych badassów tutaj.
No. <laughs>
Oj, tam z tyłu.
No znowu ten.
Iridium.
No mi znowu amunicji zabrakło. Dobrze. Dobrze, wiesz co, szkoda ten. Idźmy, bo to... A co do niego strzela tam z góry?
Kogo?
No widzisz, lecą bomby. Z lewej strony, no przypatrz się. Leciały.
Leciały. Dobra, nieważne. Leciały, no to już nie ma.
Dobra. Błagam, amunicja. O jak dziękuję, jak nie wiem co.
O!
O, co tu znowu? Sam go rozwaliłeś. Ja tylko na gotowe przyszedłem. Dobrze. Gdzie my mamy iść?
Już. No jakoś w tą stronę. O, coś tu znowu wyrosło.
Następny.
O, to.
No. No właśnie. A co ty ze strzelbunią chodzisz? Następny.
Z pistoletem. Najbardziej dewastująca broń w tej grze. Większy damage niż nie jedna bazuka.
<laughs>
O, jakiś ładny save point.
Jakby przez jakiś błąd gry przeszedłem.
Ło.
No, wracając do Minecrafta.
Tu, do góry. Ups.
O, zniknął koleś?
Błąd w grze.
<laughs> It's not a bug, it's a feature.
W podziemiach. Nie, to był bug.
To był bug, <laughs> dokładnie.
Dosłownie.
Dobra, mam... O jeny, tutaj tego będzie paskudztwa.
Wyślę dziewczynę.
Dajesz, dajesz.
Dobra. Padło? Padło to padło. Widzisz, ja walczę z muchami w domu, a tutaj ile tego świństwa.
Masz kontynuację.
Tak.
O, jeszcze.
Tylko tutaj nie ma tutaj takiego dobrego antywirusa. Znaczy co najwyżej ołów.
<laughs>
Jaki to ma rozrzut? Oj, oj, oj. Dobrze.
To średnio dobierasz chyba broń. Że ci tak idzie albo złe skille. Masz pod to.
No właśnie. Wiesz, skille mam takie typowe ratujące.
Dla supportu.
No. No, musiałbym się zastanowić przed endgame'em.
Na lekką zmianę.
No, żeby coś...
Ewentualnie. No, to nic. Dobra, to ty sobie tam walcz, ja tu trochę polutuję.
Nie, no spoko. Tutaj mam walc taki.
<laughs>
No padnij.
Sentry deployed! Well done, darling!
No. Dobrze, amu, amu.
Jeszcze.
O nie, nie.
Trochę dostałeś.
Tak, ale to tam... Dobrze.
O, o.
No widzę.
O, o.
Thank you.
Ależ proszę.
Wow.
Dobra, te maluchy padają szybko. Tamten przyciągający bydlak. A na wprost coś tam się dzieje, tak?
Coś tu latające jedno.
Było.
Było. Za nami.
Właśnie czuję.
O! Ach, jest.
Przytulił nas. Dobra, mam magazynek i jeden pocisk.
To zbieraj, tu trochę ammo leży.
Wiesz, ja... Coś mi tu piszczy. A propos drzewka, no to ja poszedłem w jedno drzewko, co powoduje, że mam dobrze rozwinięte te wszystkie umiejętności, skrzynia po lewej.
I sporo gości wszędzie.
Tak. Dobrze. No. Nogi. Oj. Macnął mnie.
Bierz go.
A, dziękuję.
Super.
Dobra, coś tu po prawej. Dobrze, ładnie padł.
Eridium.
Oj, coś tu lata.
Mucha.
Mucha. Ale mi chodziło o tą skrzynię.
Oj, musiała grubo spaść. Taki krater zostawiła.
No.
Strzelba. Jest wyspa.
Jacobs. Co?
Jest wyspa.
Jaka wyspa?
Ta wyspa, tam jest Dark Souls.
Aha, no tak, tylko jak tam dotrzeć? Czyli dzisiaj...
Trzeba przebiec.
I to tak ten... <laughs> Da się?
Geronimo!
Jak coś, to cię podniosę. Albo będę do ciebie strzelać. O kurde.
Spróbuj podnieść.
Jest.
Super.
Wezmę snajperkę i cię będę leczyć.
Dasz radę?
Czekaj. No nie mogę cię... Cholera.
Idzie. Jest.
Jest.
Super. A! Widzisz mnie?
Widzę, ale... Daj mi chwilę. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Jest.
Dzięki. Jest, udało się.
<laughs>
Bo teraz nie zginąć od kwasu. Jest, udało się. Udało się. To sobie na filmiku zobaczysz.
Tak, to ja sobie obejrzę.
Ale super. Faktycznie siedzi tu żołnierz. Ten miecz na środku ogniska i jakieś dusze.
Mhm.
Fajna sprawa. Zobaczę, czy tu jakiś lód można spotkać. Ale nie.
Czyli to jest tylko taki informacyjny easter egg.
Tak, że coś takiego istnieje. Ale fajnie. Dark Soulsa tutaj wcisnęli. Ta, teraz trzeba wrócić.
Czekaj, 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 czekaj. Zanim wrócisz... Ja muszę mieć na ciebie widok, bo ja po prostu będę cię leczyć snajperką. Także idź, biegnij w linii prostej.
Tak, dobra.
No.
Biegnę. Co to było?
A gdzie ty jesteś?
Nie wiem, jakoś skoczyłem dziwnie.
A bo to przez moją snajpę.
Dobra. Jeszcze trochę. Dzięki. Jak to stąd wyjść? Jak stąd wyjść?
Nie wiem. Jest.
Udało się. Udało się.
No ale widzisz. Strzałem w głowę uratowałem ci życie.
<laughs>
I to są właśnie zdolności moje, tak? Jestem... Całe drzewko poszło w zdolności medyczne, a nie szedłem w powiększone magazynki, odbijanie pocisków i tak dalej.
No ja też tak za bardzo w takie rzeczy się nie bawię. Bardziej mnie interesuje szybkość przeładowania. No i coś w tym kierunku, takie rzeczy. Co się najczęściej używa, nie?
O, chłopaki są na dole.
Dobra.
A ja nie mam granatów w świątecznym ubraniu.
Ja trochę porzucam.
A to porzucę.
O, pięknie. Wow! Co to było? Granat. A to pod spodem jeszcze. Wow, wow, wow.
Shit. Czy to mu w ogóle coś robi?
Jeżeli strzelasz w inne elementy niż nogi, to nie.
Znaczy, ja tu walczę z pajączakami, nie?
Aha, dobra. Bo ja tu mam trochę inny problem.
Dobrze?
Ła. Dobra, super. Padło.
No giń. No. Czy mógłbyś zginąć?
Coś tu jeszcze jedno jest.
To nie jest właśnie latający.
Fruwające.
Jak jest latający, to ja ci go zaraz ściągnę. A już nie?
No już nie trzeba, nawet go nie widzę.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz cisza, pełna koncentracja. No co mnie bije?
Tam z góry coś. Widzę go.
Badass.
Skąd on się tu wziął?
On miał być badassem gdzie indziej, no i...
Wow. Czujesz to?
Tak.
Czujesz ten rytm?
Tak to było. Dotknęła mnie po prostu siła i witalność. Ludzie wychodzą właśnie na ulicę skandując, piwo zimne leje się z kranów, a dzieci po prostu układają wierszyki na cześć tego, że jest 30 level.
Udało się.
Tak.
Udało się. Tyle męczarni.
Nie no, fajnej męczarni.
O, było naprawdę dużo śmiechu.
Było naprawdę wiele świetnych momentów.
Tak.
Ale w końcu się udało. 30 level i możemy zacząć to, co było faktycznie zaplanowane.
No właśnie. Mianowicie, czekaj, bo jeszcze sprawdzę. No mam dwa badasy. No. Dobrze. Coś tu leci.
Tu zawsze coś leci.
Leci czy idzie? Coś się zatrzymało. Dobra.
User in your channel is recording.
No to w zasadzie jest?
Jest. Coś tam frunie.
Dobrze. Zginął, zginął.
No.
Lećmy do teleportu. O.
User in your channel is recording.
No, tyle z moich...
User in your channel is recording.
Nie wiem, co jest, ale TeamSpeak daje mi jakieś dziwne informacje, że nagrywasz.
Co?
Albo ktoś nam się wbił.
User in your channel is recording.
Nie wiem, o co chodzi.
Rafi?
Nie, ja właśnie nie słyszałem informacji, żeby ktoś się do nas podbił. Ale po prostu
Jaki jest skrót klawiszowy na nagrywanie? Czekaj. Jakby coś tam wypadło, to weź mnie chroń. No ja nie nagrywam.
wykrakałeś. Nie wiem, ale dostaję takie dziwne raporty. Dobra, nieważne. Dobra, trafiliśmy na początek.
Uwaga, uwaga, uwaga. Badass.
Kolejny.
Mhm. Trochę go zeslegowałem. I oczywiście nie mam już czym strzelać.
Padło.
I jeszcze jakiś maluch tu.
No ileż tego maleństwa tutaj będzie? Nie, nie, nie.
Dobra, nawet idzie.
Dobrze. Jeszcze wyszedł, no.
Coś mi gryzie. Czas się odrobaczyć.
<laughs> Coś cię gryzie. Co gryzie Gilberta Grape'a? O, noż.
O, aha, tak, otworzyłeś skrzynkę i coś wyskoczyło, tak?
Otworzyłem śmietnik, a tam był karaluch.
A to nawet logiczne.
I te kurcze. To my z levelem 30 i nas gryzą? To my nie po to z creeperami żeśmy walczyli, żeby nas teraz gryzły. Jakieś gryzli. Tutaj to można powiedzieć. Gryzli? Nie strzelali.
O. Dobra, ruszamy gdzieś, czy ogólnie robimy zakończenie?
Czekaj, bo prawie mi się udało muchę dorwać. To myślę, że to jest dobry taki moment, żeby zakończyć. Jesteśmy szczęśliwi, cel osiągnięty, jak już mówię, wiwaty i w ogóle dzwon Zygmunta na naszą cześć. Także miło, że żeście dotrwali z nami do tego szczęśliwego dnia. Jutro święto pracy, my ten dzień świętujemy już dziś. Tak, 1 maja dzisiaj dla nas nastał. Jutro wychodzimy na ulicę, a na flagach będzie napisane level 30.
Level 30.
Tak.
Tak. O.
Także dziękuję, z tej strony był Miggi.
Z tej strony Kriss i zapraszamy na kolejne, już trochę z innej serii odcinki Borderlandsa 2. Hej!
Tak jest.